Dzień dobry. Chciałem wam powiedzieć, że do końca roku zostało czterdzieści trzy dni, więc jeśli ktoś zaplanował coś na rok dwa tysiące dwudziesty, to jeszcze ma tylko czterdzieści trzy dni, żeby osiągnąć swój cel. Nie wiem, co ja zaplanowałem w sumie. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć Zygmunt, cześć Jacek, cześć Zosia. Witam serdecznie was. No i witam też wszystkich tych, którzy podłączyli się już na nasz sto drugi starter do, na Facebooku. Angelika, Beata, Ania, Kasia. Cześć Asia. Ania, Kasia, Ania, Kasia, Asia. Cześć wszystkim. Yy, czyli czterdzieści trzy dni do końca roku. Dzisiaj też jest ważna rocznica. Przeczytałem sobie właśnie teraz yy, ten yy, Polska dzisiaj obchodzi rocznicę nawiązania yy, stosunków dyplomatycznych z Timorem Wschodnim. Więc jeśli ktoś tam mógłby coś na ten temat więcej, to bardzo serdecznie zapraszam, żeby uczcić tę ważną relację dyplomatyczną dla naszego kraju. Timor Wschodni. Ktoś w ogóle wie, gdzie to jest? Też tak myślę właśnie, że to gdzieś tam na wschodzie jest, nie? Bo wschodni. Cześć Paulina, Angelika, Marta, Iwona, Ania, Justyna, Marta. Witam Was serdecznie. Pamiętajcie o tym, że jeśli ktoś ma jakieś wolne przebiegi, to codziennie jest adoracja Najświętszego Sakramentu w naszym kościele rano od dziesiątej do jedenastej trzydzieści zdaje się. Można sobie skorzystać, a w piątek od dziewiętnastej trzydzieści do dwudziestej trzydzieści. Każda adoracja zakończona jest obrzędem Komunii Świętej, więc można, yy, można yy, się podbudować i odbudować. Dzisiaj kolejne matematyczne, yy, matematyczne Pismo Święte. Dzień dobry, to ukłon oczywiście w kierunku Eli, która się z nami wita na Facebooku. Cześć Paulina przy okazji. Tak, dzisiaj kolejne, kolejne, kolejne matematyczne Pismo Święte. Chciałem jeszcze przypomnieć o butach męskich. Jeśli ktoś ma lub może mieć lub wie, kogo może zapytać o męskie buty dla bezdomnych na porę jesienno-zimową, to pamiętajcie, żeby je przynosić i zostawiać pod drzwiami na, do naszego domu parafialnego. A Kasia, która się zajmuje z apostolatem społecznym, je przeglądnie i da tym, którzy najbardziej potrzebują. Yy, Pamiętajcie o butach. Cześć Sylwia, cześć Lucyna, Agnieszka. Nie wiem, czy zauważyliście, ja to zauważyłem, że jest taka fala, że sobota i poniedziałek liczba osób jest najniższa, a potem w miarę jak leci tydzień, to wydaje się, że łapiecie rytm chyba wstawania, tak? I jest nas coraz więcej live. Witam Was jeszcze raz serdecznie. Dzisiaj jeszcze dyskusja o dziewiętnastej czterdzieści pięć. Serdecznie zapraszam, żeby pogadać o zakopanych skarbach. A teraz już zapraszam na odcinek sto drugi i tytuł Pomnażajcie, a nie dzielcie. Dzisiejsza Ewangelia to właściwie powtórzenie Ewangelii z niedzieli o tym, że gospodarz dał swoim sługom dziesięć, pięć i trzy miny, czyli właściwie to samo, co słyszeliśmy w niedzielę i oni po jakimś czasie muszą się z nim rozliczyć. I znowu przynoszą wielokrotność albo dokładnie tyle samo. I jak pomyślimy sobie o tym w kluczu naszego życia, to pomyślmy o tym, że czasem wolimy dzielić włosa na czworo i dawać dokładnie wszystkim porówno i dokładnie z tego, co mamy, a czasem nie chce nam się podejmować wyzwania tworzenia nowych rzeczy. I trudno czasem jest wytworzyć jakieś nowe dobro, życzliwość, wdzięczność. Myślę, że to jest też trudne, jeśli się gdzieś tam siedzi w domu, czy, czy ma się monoton, monotonię życia, która jest spowodowana czy pracą, czy, czy dzieciakami, szkołą i tak dalej, i tak dalej, obowiązkami. Ale pomyślcie sobie o jednej rzeczy, która, którą macie dobrą na co dzień, którą, którą lubicie, którą otrzymujecie i pomyślcie, że można ją pomnożyć. To znaczy, jeżeli ja na przykład mam bardzo fajnego współbrata, który się jest w stanie cieszyć z bardzo małych rzeczy, to ja mogę spróbować też cieszyć się z małych rzeczy, nie sztucznie, w miarę naturalnie. I to może dać więcej radości na naszych wspólnych spotkaniach wieczornych w naszym domu. I chyba każdy z nas ma takie małe rzeczy, które dostaje od kogoś i może je pomnożyć, czyli zwielokrotnić ich obecność w waszej codzienności. Nie dzielcie tego i nie bierzcie tylko tego, co dostajecie dobrego, ale starajmy się to pomnażać tak, żeby było tego coraz, coraz więcej.
Zapraszam jeszcze raz wszystkich na dziewiętnastą czterdzieści pięć. Będziemy mówić o zakopanym skarbie, a Wam wszystkim życzę bardzo dobrego dnia. Do zobaczenia. Trzymajcie się.